Ładuje mi się gra, no ile można? Ile jeszcze czekać mam? Aż włączy mi się gra. Moi drodzy. Chwila prawdy. Tum, tum, tum. Wow, traper! <laughs> Przepraszam. Co jest? Ale brzydki. <laughs> Wyjdź teraz do menu, dobra. Jaki cute. I on trzyma go za rękę. No brzydki jest ten ryj, to ja mam wrażenie, że mogli zrobić ładniejszy. Jaką ma słodką koparkę żółtą. Kto ma taką słodką koparkę? Czakuś. Perki Chuckiego. Baterie w zestawie. Gdy znajdujesz się w promieniu 12 metrów od ukończonego generatora, otrzymujesz 5% pośpiechu. Szału nie ma ten perk. Klątwa. O, klątwa. Dawno nie było żadnej klątwy. Gdy ocalali ogłuszą cię lub oślepią 4 razy, gdy jednocześnie z tą umiejętnością nie jest powiązany żaden przeklęty totem, ocalali, którzy cię ogłuszą lub oślepią, sami zostają oślepieni na 1,5 sekundy? Useless. Ale spoko, jakby śmieszne, ale useless. Gdy zawiesisz na haku ocalałego, który nie jest obsesją, obsesja otrzymuje efekt narażony na 20 sekund, a jej aura ujawni się na 20 sekund. To jest spoko. Z drugiej strony, czy oczarowanie nie jest lepsze? Bo wtedy wszyscy w promieniu terroru dostają, nie? Narażenie, więc nie wiem, czy to nie jest lepsze. Ale 20 sekund ujawnienia to jest naprawdę sporo. A jak ma na przykład zakłócenie od Jeffa? Nie wiem. Niestandardowa gra. Jak tuli!
Hi, I'm Chucky, and I'm your friend till the end.
Jest mapa z Chuckiem? Wydaje mi się, że nie, ale na trailerze był stary Ormond. Chyba że dla nich powrót Demogorgona i Hawkinsa to jest nowa mapa. Pff, może tak.
Life is full of surprises, ain't it?
Co mi się ładuje? Nie wiem, ale idę. <laughs>
You better run.
Jak on kopie gena? Zobaczmy, jak on kopie gena. Kurde, te boty są za dobre.
Where you go? Come on. I don't bite.
No chodź tu, Gabriel, no chodź. Jak uderzył. Czym jest tryb dzień doberka? Ja nie rozumiem tego do końca, ale... A, to może szybciej biega? Zrzućcie paletę w ogóle, baby. Proszę, proszę, proszę.
Got something for ya.
Ale on skacze, to jest hit.
Ale to jest dzikie. Dzikie. Dobra, a ja kurczę chcę ten tryb na plasterki.
You can't hide from me.
Okej, okej, on ma takiego dasha trochę, taki potężny atak ma.
Why are you running? I'm the good guy.
No kurczę, trudno się trochę celuje tym, on jest mały. To myślę, że to jest w ogóle cios może na hita w takim razie? <gasps>
You're mine, asshole.
What? On się prześlizgnął pod. Jezu, jak on biega! W ogóle Disgust, jesteś tutaj? Bo może zrobimy tak, żebyśmy poszli na jeden na jeden i byśmy nawzajem zagrali sobie raz ja Chuckiem, a raz... To dawaj, tak zróbmy.
Hi, I'm Chucky, and I'm your friend too.
I sprawdzimy to mori po prostu.
O Jezu, o Boże.
Jak wrażenia?
On jest jakiś dziwny. <laughs>
Strasznie ciężko się atakuje tym dzień doberkiem, jak on leci tą umiejką. Jakby ja nie umiem oszacować odległości, kiedy on uderzy.
Ja w ogóle zapominałem, że on przez okna może wtedy przeskakiwać, jak sobie nim grałem.
Powiedz, gdzie jest Ellen. Zabiję ją.
<laughs> Ja jestem przy mainie, ty chyba też biegasz gdzieś przy mainie.
<laughs> Gdzie jest Ellen? Ej!
O, tu jesteś, widzę cię.
Widzisz mnie, a słyszysz mój terror?
Widzę cię, tak. Ale jaki on ma mały ten terror!
Kurczę. I tak?
A nie, już jest taki normalny.
No dobra. O, mam swój własny terror.
Ty tam stój, no. I leć na tym daszu.
Dobra, dobra, to muszę naładować.
No.
To też nie jest takie łatwe, niby chcesz zaatakować bo blisko.
Czekamy.
A tutaj wiesz.
Take this!
Nie, za blisko było.
Nie dosięgnął!
<laughs> Nie. Dobra, to już wiemy, że to jest tutaj, ale kurwa nie wiem, gdzie stałaś. Dobra, najwyżej będę biegł w twoją stronę.
Dobra, tu. Dobra, dobra, damy radę. <laughs> Jaki pech!
<laughs> Ja pierdolę. A ta gena robi!
Morderczy atak. No to niech robi, bardzo dobrze.
O.
No zwykły atak.
No, też na początku myślałem, że to będzie ten na hita.
Bez sensu totalnie. Ale nawet nie nałożył ci Deep Wounda, nic.
Weź podejdź.
O.
O Jezu, wywrócił się!
Ale to też... I tryb dzień doberka i teraz człap pod spodem.
O. Ej, fajne.
Fajne. Pokaż mi ją.
Gdzie ty jesteś? Chodź.
Idę. Ellen, gdzie jesteś?
Dobra, weź mnie powieź, to po mnie przyjdzie.
Masz rację.
No.
A widziałeś, jak on bierze? Pojawia się duch.
Tak, ale no właśnie jakby widziałem tylko na nim, bo grałem sobie nim,
Dolls can't.
Czemu ty straglujesz?
ale...
Uspokój się.
A Boże, faktycznie!
<laughs> Już to cię nie doniosę.
Ona jest gdzieś w szaku.
Dobra.
Mogłaby się tu wybrać z łaski swojej.
No, koleżanko, kolega umiera.
O, idzie, idzie.
Widzę.
To nie jakiś perk właśnie?
Właśnie tak, ten taki... Nie pamiętam do końca tego perku. Gdzie ona jest w ogóle? Byś zdjęła kolegę, zobacz, on umiera.
Ona idzie po prostu. Nie, biegnie tu. Nie, nie biegnie tu. <laughs> Ona ma mnie w dupie.
Nie, nie możesz umrzeć. Dobra, ja się odsuwam.
<laughs>
Dobra, biegnę do ciebie.
To wracaj pod hak, no. Jak sobie idzie? Jeszcze trochę, jeszcze trochę, już prawie.
Czekamy. Macha główką w ogóle? Czak, jak tak macham?
Tak, no.
O! Chodźmy.
Chodźmy do niej. Jest na szaku chyba. Ja bym zrobił tak, że zrzuciłbym paletę i bym ją przyblokował. Wracaj, tu przez okno uciekła.
Widzę! <laughs> Dogonimy cię!
Wracaj tutaj!
Dogonimy cię! Nie ukryjesz się za tym drzewem. Ellen, nie znam takie numery.
Dawaj, zdasza ją teraz. O, właśnie.
Chyba na szaka wróciła.
O, jest tak, wraca na szaka, no. Biegnie tam. <laughs> Jak on biega śmiesznie.
Dobra, jestem w trybie dzień doberka. Po niej.
No.
Ha, ja też mogę pod paletą i co? <laughs>
Ja się tu przyczaję, żeby jej ewentualnie okno zablokowało. O, dobra, git.
Dobrze, dobrze, położona. Ej, ale super jest to pod paletą przebieganie.
Że może przełazić, no.
Bardzo mi się podoba. No.
Ale spoko jest to, że jest ten duch. I tak niesie i jego, i tego surfa.
Może jakieś drzwi poszukam do wyważania, żeby zobaczyć, jak to wygląda.
To na mainie chyba by były.
No właśnie idę na maina. Dobra, wyważamy.
O, drzwi. Najsik.
Spoko, spoko. Ej, a wejdź do szafki, w sensie wyszamoczysz się, nie?
No.
Ej, zajebiste. Bardzo mi się podoba.
Fajne.
Bardzo fajne.
To możemy już iść w sumie w jej stronę powoli.
Tak, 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 tak. Już powoli możemy tam zmierzać. Animacje piękne, ale słabe perki, zgadzam się.
A, czyli po prostu on cię zrzuca i znika. Tak wygląda stun.
Tak.
Dobra, o, jest dwójeczka.
Możesz ją ściągnąć, no. Gdzie jesteś?
Ellen, stój, ja cię uleczę.
A ja cię zabiję, chodź!
<laughs>
No, trudno jest wycelować. Gotowi? No nie ruszaj się, ale masz mieć dobre mori. Oj, oj, oj. <laughs> Kopnął na końcu!
Ej, ale jak on robi mori, to słychać te jego te...
A widzicie, kopnął na końcu?
Tak.
Hit.
Takie chodźmy tu.
Tu chcesz po prostu?
Tak, no bo i tak mnie kawałek przesunie w stronę tej skały pewnie.
Dobra.
<laughs> Uwielbiam, jak to rzuca tym młotkiem.
Jak kopnie na końcu, to jest hit. <laughs> Nie mogę z tego. Ej, zamienimy się, ja chcę zobaczyć, jak to wygląda, a ty zrobisz mori. O, tutaj się idealnie skryjesz. Według mnie to jest najlepsza mapa dla niego.
W tych krzaczorach, no to jeszcze jest tak czerwono, że ten jego łeb nie będzie wystawał.
No one są wysokie. Gdzie jesteś?
Na mainie.
Ja jestem przed mainem. Ja się zresztą świecę jak znak drogowy.
O.
Ale fajna muzyka!
<laughs> Co nie? Jest w ogóle nawet szybki, mi się wydaje.
I za każdym razem widzisz jego ślady, czy jesteś w tym trybie dzień doberka?
Nie, nie, to chyba widzisz za każdym razem.
Normalnie. Jesteś w tym trybie i...
Tak, i dalej widzisz ślady, czy nie?
Widzę, ale nie ma terroru. Jezu, jaki to jest uroczy. A spróbuj sobie zrobić tego dasha na mnie, chodź.
Kurwa, minęło cię!
Jakby nie chciało! Co jest?
Ale to też jest takie trochę ten z dupy, że jak biegniesz, to musisz jakoś tak wycelować.
No to jest takie...
Dać taki ten.
Tak, w dół. O, i teraz zadziała ta twoja klątwa, że jak ja cię za drugim razem oślepiłam, to ja też zostałam oślepiona na chwilę.
To ty ten. Okej. No.
Z tym oślepieniem jest całkiem łatwo w sumie jego, bo on jest mały, więc tak jakby twój promień jest duży. Fajnie to wygląda. Chodź, rzucę ci paletę na głowę.
No nie, ale kamera się nie wywraca razem z nim, to ja tego z perspektywy tego nie widzę.
O, jeszcze ja... Ale ja też dostałam oślepienie w ogóle, bo ma tą klątwę, a to w sumie nie jest takie głupie. Dobra, to teraz jest lepsze, jak tak patrzę.
Jak on sobie ten... Jak on robi dive'a pod tą paletą. Gdzie ona jest? Tam jest.
Tutaj.
Ellen, po prostu się poddaj. Dobra, mam ją. <laughs> Jesteś tu gdzieś? O, tak to wygląda.
Tak, patrzę. Stój na chwilkę. Okej. Ciekawie, dobra, wieszaj.
Nie, czekaj.
Uuu, trafiłeś, nice.
Dobra.
<laughs> Jeszcze to sianko takie.
<laughs>
<laughs> Dawaj.
Takie mech. Dobra, i to jest z tym.
Okej.
W sumie jedyna różnica jest taka, że ty jako surf nie widzisz tego, że mu się głowa kręci tak na przybliżeniu, tylko widzisz za sobą go wtedy.
Podobne. Tak, tak.
Ale ryj ma straszny.
Mhm. No, właśnie taki nieurodziwy. <laughs> Pewnie dużo osób będzie nim grało.